Dzień dobry i szczęśliwego nowego roku. Niedawno na kanale opublikowałam wam ankietę, gdzie zapytałam was, jaki chcielibyście następny film. I tak wiem, że zdecydowana większość chciała drugą część interesujących recenzji Steama, ale mało mnie to obchodzi, bo jestem totalną chamką i robię wam totalnie inny film. Nie no, a tak serio to po prostu ostatni film to były właśnie recenzje Steama, więc wiecie, zróbmy chociaż jeden film przerwy, a że Vexu Brix aż tak się postarał, że nawet napisał komentarz, to dzisiaj nie może być nic innego, jak tylko film o Brawl Stars. Dla niektórych pewnie już nawet nostalgicznej gry, ale może zacznijmy od samego początku. 14 czerwca 2017 to zapewne jedna z najważniejszych dat w historii Brawl Starsa, bo właśnie wtedy Supercell zapowiedział nową grę podczas streama, a dzień później gra została udostępniona w wersji beta. Niestety wyłącznie na iOS. Ogólnie to na samym początku gra była obsługiwana pionowo i grało się jedną ręką, a myślę, że dla współczesnych graczy, czy nawet tych odrobinę starszych, może wydawać się to trochę nierealne. Ale w każdym razie całe sterowanie opierało się na stukaniu w ekran. Oprawa graficzna produkcji była oczywiście znacznie prostsza niż na ten moment. Na samym starcie w grze było dostępnych tylko 15 brawlerów, jednakże potem dodano Piper, a jeszcze później Tarę i Pam. W tamtym czasie także zadebiutował dość popularny tryb Zadyma. Puuu. Ogólnie to na początku postacie ulepszały się za pomocą eliksirów, które mogliśmy znaleźć w skrzynkach, co potem wielokrotnie zmieniano. 2018 rok, tak zwany być albo nie być, ponieważ wiecie, minęły 522 dni testów beta, a zespół Supercell poważnie zaczął rozważać puszczenie gry. Najbardziej kontrowersyjna aktualizacja w całej historii gry odbyła się w marcu 2018, kiedy to właśnie gra przeszła z trybu pionowego na poziomy oraz wprowadzone zostało sterowanie dwoma joystickami. Więc skoro tak, to społeczność na Reddicie masowo zaczęła protestować, obawiając się, że gra straci po prostu swój urok. Mega skrzynki to rzecz, która w niektórych wręcz wzbudza nostalgię, ale to właśnie w maju 2018 pierwszy raz trafiły one do gry. Natomiast w czerwcu tego samego roku gra w końcu pojawiła się na Androida, co wyszło Supercellowi bardzo na plus, bo zwiększyło to mocno bazę graczy. Jak chodzi o globalną premierę, bo dotychczas gra była dostępna tylko w niektórych krajach, to właśnie w grudniu 2018 gra zadebiutowała na całym świecie. A jej sukces był natychmiastowy, bo już w pierwszym miesiącu Brawl Stars zarobiło ponad 63 miliony dolarów, co w przeliczeniu na złotówki daje nam 225 milionów 836 tysięcy i 100 złotych.
Ile?
Jak pewnie wiecie, w niektórych grach mamy takie limitowane przedmioty, no więc tak też było w tym przypadku. A w Brawl Starsie było to związane z teraz jednym z najrzadszych przedmiotów w grze, czyli Star Shelly, po prostu Gwiezdna Shelly. A zdobyć ją mógł każdy, kto założył konto przed końcem 2018 roku. Kończąc rok 2018 dostajemy pierwszą legendarną postać, czyli Leona. Star Powers, czy tam Gwiezdne Moce, jak kto woli, ale w każdym razie w czerwcu 2019 gra przeszła wielką zmianę związaną właśnie z tymi mocami, ponieważ to właśnie wtedy każdy brawler otrzymał drugą gwiezdną moc do wyboru.
Jeszcze w międzyczasie mamy wprowadzenie do gry gwiezdnych punktów, czyli tych Star Pointsów, ale w 2019 odbyło się jeszcze coś dużo bardziej intrygującego, czyli pierwsze Mistrzostwa Świata Brawl Stars, a mianowicie Brawl Stars World Finals. No i zapoczątkowały one profesjonalną scenę sportową gry. Dobra, przechodzimy do 2020, więc dostaliśmy w nim trochę nowych rzeczy, mianowicie w marcu gadżety, w maju Brawl Pass, co było i nadal jest, nigdzie nie zniknęło, chyba największą zmianą w historii monetyzacji Brawl Starsa. Właśnie wtedy usunięto darmowe skrzynki za żetony, a tym samym właśnie zamiast tego wprowadzili system sezonowy. No i ogólnie to ten karnet wyglądał po prostu tak, że na dole mieliśmy darmowe nagrody za takie właśnie PD, które zdobywaliśmy robiąc zadania, a na górze mieliśmy płatny karnet, w którym mogliśmy po prostu zdobyć więcej nagród. Dwa wymienione przeze mnie karnety miały na pewno jedną bardzo ważną różnicę. Tak, to, że jeden był darmowy, a drugi płatny. Nie no, a tak serio to chodzi mi o to, że w tym darmowym dostawaliśmy wiadomo jakieś nagrody, ale nie dostawaliśmy pewnej rzeczy, którą mogliśmy otrzymać w płatnym, mianowicie Brawlera. A w pierwszym karnecie tym właśnie brawlerem był Gale. W 2020 Supercell zaczął inwestować trochę w fabułę, więc pojawił się tajemniczy park rozrywki, czyli Star Park. Dobra, mamy październik i dostajemy dość ciekawą opcję, czyli Map Create'a. Tym sposobem gracze otrzymali narzędzie pozwalające im tworzenie własnych map. W 2020 mamy jeszcze dość ciekawą rzecz, czyli Brawl Stars świętuje drugie urodziny, a co za tym idzie? Rozdawanie darmowego brawlera, mianowicie Edgara, którego chyba nie muszę zbytnio przedstawiać, no nie? Wchodzimy w lata 2021 i 2022, a okres ten można określić już chyba jako koniec starego nostalgicznego Brawl Starsa i początek tego nowego. No dobra, więc mamy 2021, no i mamy Gearsy. Dostaliśmy je dokładnie w listopadzie właśnie tego roku, no i dostajemy także nowe poziomy mocy, mianowicie 10 i 11. W tym samym roku dostajemy także nowe postacie, takie jak Belle, Buzz, Ash czy Lola. A sama gra staje się bardziej skomplikowana. A no i jeszcze w tym roku, dokładnie w kwietniu, wprowadzony został tryb Knockout. W 2022 mamy przynajmniej jak dla mnie i pewnie wielu graczy najgorszy krok ze strony Supercella. I to jest jakby tylko moje zdanie, ale myślę, że pewnie większość z Was się ze mną zgodzi. A mowa tu o usunięciu wszystkich skrzynek z gry, a w późniejszym czasie dodaniu tych star dropów. Znaczy wiecie, ja nic nie mam ogólnie do tych gwiazdek, ale kurde, jak możecie zastąpić moje ukochane skrzyneczki na jakieś gwiazdki? No dobra, ale w każdym razie w 2022 dostaliśmy jeszcze Ligę Mocy i pod koniec roku Chestera, czyli nowego brawlera, a zarazem pierwszego brawlera z losowym superatakiem. I ogólnie to właśnie myślę, że rok 2022 możemy nazwać upadkiem gry. No ale jak wiadomo, Supercell dodaje nowości, aby grę trochę wyprowadzić, że tak powiem, ze mgły. No więc w 2023 dostajemy Blink, czyli nową walutę, za którą można było kupować skórki bez konieczności wydawania klejnotów. Dalej mamy jeszcze Star Dropy, o których już Wam mówiłam, Hypercharge we wrześniu, a no i jeszcze na koniec dostajemy wydarzenie Mega Peak. No dobra, 2024, tak zwany złoty rok Brawl Starsa. Giera stała się normalnie wiralem na TikToku czy też YouTubie, co przyczyniło się do przyciągnięcia milionów nowych młodych graczy.
No więc mamy maj, gdzie dostajemy nowe wydarzenie Godzilla. W marcu tryb rankingowy, oczywiście nowi brawlerzy, tacy jak Melody, Angelo czy też Clancy. A sam rok 2024 zakończył się gigantycznym turniejem esportowym, które oglądało ponad 1 milion osób jednocześnie, co potwierdziło, że Brawl Stars oficjalnie wróciło. Dobra, mamy 2025. Supercell postanowiło na maksymalizację zysków, co przyczyniło rekordowe 627 milionów dolarów przychodów w skali roku. Z takiej właśnie monetyzacji dodano Ultra Legendary, czyli nową niezwykłą rzadką klasę brawlerów, których nie da się odblokować za standardowe kredyty. Przez pierwsze 3 miesiące od premiery, co oczywiście spotkało się z ogromną krytyką graczy free-to-play. No i jeszcze Brawl Pass Ultra. Pojawił się on jako najwyższy próg karnetu. Mieliśmy także, jak wiadomo, jakieś eventy. No i dostajemy jeszcze Ziggy, czyli nowego brawlera. No i wiecie, mimo narzekania na model pay to win, liczby nie kłamią, bo wiecie, gra utrzymuje aktualnie około 17-18 milionów aktywnych graczy miesięcznie. Więc podsumowując, gra niby nie umarła, ale moim zdaniem to już nie jest po prostu to samo co kiedyś. Myślę, że jeśli kiedykolwiek graliście w Brawla, to wiecie, o czym mówię, bo ja sama kiedyś grałam w Brawl Starsa. Ale wiecie, ta gra jak dla mnie jest po prostu już nudna. Więc jak się podobało, to wiecie, subik, łapka i możecie napisać w komentarzach, co wy sądzicie o aktualnym Brawl Starsie. Elo!